Dlaczego porównywanie czołgów nie ma sensu? I tak mówi to osoba, która zrobiła kilkadziesiąt materiałów, w których porównuje czołgi, ale nie tylko. I teraz może Wam wytłumaczę, dlaczego bardzo często takie porównania są troszkę mm, mocno odbiegające od tego, co rzeczywistość. Ponieważ wszystkiego, wszystkie te porównania mają gigantyczną dozę błędu, to znaczy możliwość popełnienia błędu w takich porównaniach jest potężna, ponieważ po pierwsze opierają się na danych, które nie zawsze muszą być prawdziwe. Spójrzmy na pancerz. Porównujemy pancerze dwóch czołgów, to co porównujemy? Jego grubość. Później porównujemy to, jak, przed jakimi środkami, zagrożeniami ma chronić. Opierając się na danych albo oficjalnych, albo domysłach. I odporność na przykład jednego pancerza na pięćset milimetrów, no odpowiednik pięciuset milimetrów pancerza, w przypadku drugiego czołgu może być sześćset, a w rzeczywistości obie te wartości mogą mocno odbiegać od rzeczywistości. Tylko że porównując, opieramy się właśnie na danych, jakie posiadamy, jakie wypłynęły i na domysłach. Ponieważ pamiętajcie, że pancerz, dwa pancerze o tej samej grubości mogą mieć zupełnie inne parametry. I pancerz, który teoretycznie, jeden pancerz, który broni, który odpowiada grubości około pięciuset milimetrów stali, to pancerz drugi, no, można powiedzieć o tej samej grubości, ale zbudowany z innych materiałów, stworzony w nowocześniejszej technologii i na którego ktoś stwierdził, że wyda więcej, może mieć odporność na poziomie ośmiuset milimetrów, ponad półtorakrotnie większą. A często tu się właśnie porównuje na danych wziętych z nie powiem skąd, bo gdzieś tak jakoś przeczytałem i tak jest. Kolejną kwestią, która bardzo ciąży na tego typu porównaniach, jest właśnie skupianie się na danych papierowych, które często mocno odbiegają od tego, co ma się, co jest w rzeczywistości. Zapraszam i dziękuję bardzo do wsp- za wsparcie. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, żeby mi nie wyleciało. No i zapraszam dalej. Zapraszam do polecania i, kart, i na kartę społeczności. Zaplątałem się. Więc takie spoglądanie na czyste dane techniczne, to co na papierze. Na papierze można napisać wszystko. W reklamach, w folderach, w folderach też można napisać wszystko, a niektórzy w to wierzą. A to nie zawsze jest zgodne z prawdą.
Kolejną rzeczą, która bardzo mocno ciąży na takich porównaniach, jest opieranie się na wyciekach. Ale nie na tych, że ktoś gdzieś na forum stwierdził, że no, ten drugi się myli i opublikujemy tutaj tajne dane, niech świat się cieszy, a ja pójdę do sanatorium na te najbliższe dziesięć piętnaście lat. Nie. Tutaj często są to wycieki, które są po prostu zaplanowane, że no była konfrontacja, wybrali tego drugiego, ale my spełniliśmy wymagania. Albo tutaj wojskowi chcieli nas, a nie ich i zadecydowały względy gospodarcze. Albo że wyciekło, że no tu są gigantyczne problemy, bo to, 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 to i to. Często tego typu wycieki są po prostu nieprawdziwe, a często nie są powiązane, można powiedzieć, z realnymi możliwościami, ponieważ tu wchodzi kolejna kwestia. Musimy zdawać sobie sprawę, że czołg musi być serwisowany, modernizowany, no i jego obsługa musi wiedzieć, co robi. I ta załoga siedząca w nim i ci, którzy go obsługują, żeby on po prostu działał. I jak już mówiłem w materiale chyba z zeszłego tygodnia, często jest tak, że czołg, który na papierze jest gorszy, ma gorsze parametry, ale ma wyszkoloną, doświadczoną załogę i do tego jest używany w sposób taki jak trzeba, czyli zapewnia mu się rozpoznanie, osłonę, używa się go w miejscu, gdzie, no, gdzie powinno się używać czołgów, ponieważ czołg to tak jak też w wielu osób głowach siedzi, że no, to zawsze był taki game changer. Nie, nigdy nie był. On wyrwany z systemu się nie sprawdził. sto lat temu się nie sprawdzi, osiemdziesiąt, dzisiaj i za pięćdziesiąt lat. On musi być częścią systemu. I nie, nigdy nie był tym najważniejszym elementem, ponieważ tych najważniejszych elementów zawsze było kilka. No ale wracając. I tutaj na przykład nasze P T dziewięćdziesiąt jeden, które były używane w sposób troszkę bardziej prawidłowy, do tego trafiły w miejsca, gdzie jednak no nie miały aż tak ciężko, chociaż lekko też nie miały, miały doświadczone załogi, były wyposażone w zapas części, można było je remontować i do tego nie były pierwszoplanowym celem, ponieważ kiedy spojrzymy na wydarzenia, gdzie Abramsy, Leopardy i Challengery były okładane, były priorytetem i przeciwko nim koncentrowano dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy większe siły niż przeciwko temu P T dziewięćdziesiąt jeden, który no, jedzie T siedemdziesiąt dwa po prostu.
A tam po prostu one się sprawdzały. Ponieważ te papierowe parametry to coś innego niż realna walka. To jest zupełnie coś innego. I gdybyśmy porównali P T dziewięćdziesiąt jeden do Challengera, Abramsa, Leoparda, T dziewięćdziesiąt, no to tutaj takie porównanie jest jednoznaczne. Jednak w prawdziwym świecie to może wyglądać zupełnie inaczej, ponieważ załoga nowoczesnego T dziewięćdziesiąt, która jeszcze cztery dni temu jej kierowca był kierowcą autobusu, a tutaj napatoczyła się i została zaskoczona przez jednego, a najprawdopodobniej dwa Bradley'e, po prostu spanikowała. Chociaż posiadała środek, który posiadała czołg, który no, jest nieporównywalnie lepszy i to powinno być zero-jedynkowa konfrontacja. Tylko takich konfrontacji nie ma. Więc te porównania często nie mają tego elementu, że to człowiek tego używa. A to właśnie od człowieka zależy więcej niż ten sam czołg daje. I oczywiście te możliwości im są większe, tym można je skuteczniej wykorzystać. I to jest bardzo ważna kwestia. No i kolejną kwestią jest mm, opieranie się na opiniach osób, które są użytkownikami, a które na przykład przesiadły się z, nie wiem, T siedemdziesiąt dwa na K dwa. To jest niebo a ziemia. Czy też Leoparda w starszej wersji na najnowszą wersję Abramsa, K dwa. To jest przeskok. I taka osoba powie, dziadostwo, a to jest genialne. No nic dziwnego, przesiadając się na coś o wiele nowocześniejszego, no to co mamy powiedzieć? Niebo a ziemia. A było takie fajne porównanie, to znaczy wypowiedź właśnie jednego z czołgistów, który właśnie mówił, że w Leopardzie dwójce pewne elementy są ekstra, w Abramsie też, a i w T siedemdziesiąt dwa czy też w P T dziewięćdziesiąt jeden też są elementy, które no fajnie by było, gdyby były w tamtych. To nigdy nie jest jednoznaczne. Dlatego te porównania lubię je robić, ale często są mocno oderwane od rzeczywistości. Ponieważ rzeczywistość często wygląda zupełnie inaczej. A często nam się przedstawia tą rzeczywistość tak, jak się chce. Na przykład oglądając setki, tysiące materiałów z tego, jak drony no, jednak robią robotę, a później się okazuje, ile ich trzeba użyć. I tak, ja nie jestem z tych, żeby stwierdziło, no nie, zrezygnujmy z nich. Nie, to jest bardzo dobre narzędzie, które musimy używać, które musimy wrzucić w swoje siły jako uzupełnienie, nie jako podstawa, no ale to jest coś, z czego nie wolno zrezygnować. Drony dają zbyt duże możliwości.
I nie, nie oznaczają końca czołgów. Czołgi będą lepiej chronione przez na przykład systemy aktywnej obrony, O P L-kę i zawsze musiały być w ten sposób chronione. Czołg zawsze, gdy był obłożony artylerią czy też lotnictwem, miał przerąbane. Tutaj po prostu się to zmieniło, jest niekiedy tańsze, a niekiedy nie. Więc wróćmy do tych czołgów, do porównań czołgów. Pamiętajcie, że wszystkie tego typu porównania to właśnie porównania obarczone dużym, taką dużą dozą, no, mocnego mijania się, możliwego mocnego mijania się z rzeczywistością. A często też jest to pod wpływem emocji osobistych, uprzedzeń czy też preferencji. Niestety, w tym ja oczywiście tutaj nie kryję, mam swoje konstrukcje, które po prostu bardziej lubię, a niektóre konstrukcje, które mniej lubię. Patrz Krab A K dziewięć na przykład, czy też Borsuk, B W P Borsuk i jakikolwiek inny B W P. No tutaj nawet nie zapraszam do dyskusji, nie ma o czym, nie ma sensu. Ale często właśnie to waży mocno na takich porównaniach. U mnie też. Więc żebyście wiedzieli, że to nie jest odosobniony przypadek, że tylko u mnie też to waży. To jest często wszędzie. No i co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Pamiętajcie, że to wszystko dopiero wychodzi w praniu. Że to wszystko jest dopiero sprawdzalne, kiedy porównamy cały system. Czołg wyrwany z systemu, choćby był najlepszy na świecie, będzie o wiele gorszym narzędziem od tych czołgów, które na papierze, czy też nawet w realnych działaniach, no są zdecydowanie gorsze. A życie swoje. Pamiętajcie też, że porównując, mówiąc o tych czołgach, porównujemy same konstrukcje, bez tej całej otoczki gospodarczo-polityczno-serwisowo-sojuszniczej. A to też jest błędne, ponieważ czołg, choćby był gorszy, jeśli mamy do niego pełne prawa, możemy go po prostu mieć taniej i możemy go utrzymywać w tańszy sposób, zawsze będzie lepszy, lepszym wyborem od czołgu może lepszego, ale którego utrzymanie ze względu na to, że musimy wszystko kupować skądś, no nie mówiąc o tym, że to może nie zostać dostarczone, będzie droższe. I tutaj będziemy mieć na sto czołgów naszych dziewięćdziesiąt sprawnych, bo nas na to będzie stać, a w przypadku tamtych pięćdziesiąt, ponieważ koszty nas po prostu zjedzą. A tego często się nie porównuje. Tak samo jak łańcuchu dostaw, tak samo jak tego, jak ten czołg jest, można powiedzieć, przyjazne w użytkowaniu i w serwisowaniu. To też parametry takie nieporównywalne. Tak, możemy opierać się na opiniach, możemy opierać się na danych, a one też potrafią zakłamywać rzeczywistość, ponieważ w jednym państwie na te sto czołgów dziewięćdziesiąt będzie sprawnych, a w innym ten sam czołg i to przy tych samych środkach wydawanych na niego, ale w sposób no nie taki jak trzeba, będzie to tylko właśnie te pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt sztuk. I to robi robotę, ponieważ lepiej mieć dziewięćdziesiąt sztuk niż pięćdziesiąt, choćby to było gorsze. Więc y, można powiedzieć, że porównywanie czołgów, B W P-ów, armatohaubic, samolotów nie do końca ma sens. Przynajmniej jeśli traktujemy je tak bardzo, bardzo poważnie. Jeśli spojrzymy właśnie na no tak, tylko te dane, które mamy, które, tak jak powiedziałem, często są, no, nie do końca mogą zgadzać się z prawdą. A później i tak wychodzi, że no bez tej całej otoczki to nie działa. Bez zapasu części, wyszkolonych załóg, ludzi, którzy je utrzymują, serwisują, zapasu części, A M O, najlepszy czołg na świecie nie działa. No i kolejna kwestia, niektórym się wydaje, że gdy czołg nie brał realnych działań, czyli nie ma dużych strat, to już czołg, który no, jest nie do pokonania. Nie ma czołgów do pokonania. Nigdy nie było. Każdego się da pokonać. No. A często tutaj są brane i wskazywane elementy, o tutaj tych czołgów zniszczono tyle i tyle. No a że były używane w bardzo gorącym miejscu, w sposób nie taki jak trzeba, z niewystarczająco wyszkolonymi załogami, no i dodatkowo no, były priorytetowym celem i na niego te dwadzieścia trzydzieści razy więcej zużywano środków niż na tego naszego P T dziewięćdziesiąt jeden czy tam jakiegoś no-name'owego T siedemdziesiąt dwa. No ale ktoś to weźmie i pokaże, patrzcie jakie są straty. On miał być niezniszczalny. Samo to słowo niezniszczalny to już świadczy o tej osobie. Więc wszystkie porównania oglądajmy z ciekawością, szczególnie na moim kanale, na moich kanałach, ale weźcie pod uwagę, że są rzeczy, bez których ten czołg nie będzie działał. I są to rzeczy decydujące. Załoga to czy w ogóle działa, bo po co nam najlepszy czołg na świecie, jak nie będzie działał, a będzie stał w garażu i będzie czekał na części, albo też czołg, którego nie będziemy w stanie zmodernizować, ponieważ no, ktoś nie wyraził zgody. I nie mówię tutaj o tym, co było, ale też mówię o przyszłości, albo też ta modernizacja kosztuje tyle, co prawie zakup nowego czołgu. To nie jest prosta sprawa. Kończmy to przynudzanie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam do wsparcia i bardzo mocno za to wsparcie dziękuję. No i do zobaczenia i usłyszenia ponownie.